Dzień dobry widzowie. Dzisiaj mamy środę, piątego lutego, godzina dziesiąta piętnaście. Lecę z pieskiem na spacer, tak? Idziemy na spacerek i słuchajcie, przyszły nam mikrofony do nagrywania. Więc, a może z pieskiem w sumie pójdę odebrać. No, to lecimy z pieskiem odebrać mikrofony i kadzidełka do paczkomatu, więc widzimy się za chwilę. Zostaw. Słuchajcie widzowie, odebrałam już mikrofon, paczuszki, kadzidełka. Wracam do domku. Niestety nie nagrałam tego, bo z kefirem to się nie da nic nagrać przecież, bo on szału dostaje. To już chyba ostatni raz z nim idę po jakiekolwiek paczki, bo to jest normalnie dramat. Dramatyczny dramat. Kefir. Niby wiecie. Przy nodze idzie, idzie, ale to na siłę. No, wracam do domku i unboxing mikrofonu zrobimy dopiero jak Piotruś przyjedzie. Ale to oglądajcie do końca, żeby zobaczyć. Dzięki. Kłopoty Najmana. Zobaczcie, zaplątał się. Chodź. No. Idziemy. Zostaw tą smycz. Że mamy paczuszkę. Jesteśmy już w domku z pieskiem. Po dłuższym spacerku porannym, tak piesek? I czekamy teraz na godzinkę szesnastą, siedemnastą, żebyśmy sobie otworzyli paczuszkę. O. Zakupiliśmy ostatnio z Piotrusiem sobie po takich słuchawkach. On ma czarne, a ja mam różowe, takie. I z moimi jest wszystko ok, on nawet sobie słucha muzyczki teraz. Z moimi jest wszystko ok, tylko problem jest z Piotrka słuchawkami, że jak sparuje, jak są sparowane obie, to jedna strasznie trzeszczy i się nie da słuchać muzyki. Więc y, lecimy je zareklamować. Mam nadzieję, że się uda. Okaże się.
No dzisiaj mam właśnie zaplanowane parę rzeczy. <clears throat> E, na przykład właśnie jak wymienienie, zareklamowanie tych e, Piotrka słuchawek. E, prócz tego, znaczy parę rzeczy, w sumie to ze trzy rzeczy chyba tylko. E, słuchawki. Do tego jeszcze e, na dwunastą piętnaście mamy dzisiaj weterynarza z kefirkiem. E, umówiliśmy go na, na szczepienie, więc dzisiaj jedziemy się szczepić. Znaczy, Kefir się jedzie szczepić, no ale muszę jechać z nim. E, no, więc pojedziecie sobie dzisiaj ze mną jeszcze na szczepienie i... No i ogólnie zmontowanie e, vloga. I nie mówię konkretnie tego, tylko zmontowanie e, unboxingu paczek z... Zobaczycie na odcinku, z czego. No i unboxing mikrofonu, jak przyjedzie Piotruś. W sumie to chyba wszystko. A, no i wiadomo, takie domowe rzeczy, no to pranie sobie poskładamy dzisiaj, bo jest multum się tego zrobiło. No i prania trzeba wstawić. I zapomniałam właśnie wstawić prania. Dobra, wstawimy jak wrócimy. Dobra, jestem, widzowie. Słuchajcie, udało się wymienić słuchaweczki. E, ale spędziłam tam ponad pół godziny chyba, jak nie czterdzieści minut. Ta reklamacja mega, mega długo się zeszło, bo jeszcze chciałam sprawdzić na miejscu, czy one oby na pewno będą działać, czy nie będą trzeszczeć. I tak, dała mi najpierw jedne słuchawki. Mówię, to niech mi pani je podłączy, bo one się w ogóle nie włączają, nie parują się ani nic. Podłączyła. No to czekam dziesięć minut, aż się podładują. Zaraz przychodzi i mówi, że z nimi chyba jest coś nie tak, że one są chyba zepsute i że nowe mi da. No to dała mi kolejne. Patrzę, te już są zafoliowane, a poprzednie nie były zafoliowane. No to mówię, chyba faktycznie było coś nie tak. No i dobra, no to wyciągam te słuchawki nienaładowane. No to włączam do tego e, takiego boksiku. O, do tego, do etui. E, do Piotr, moje są różowe, Piotrka czarne. Do, do tego etui podłączam. No to się ładują. Jedna się naładowała. Czekam, aż się druga naładuje. No wiecie, takie...
Siedzenie jak, jak na szpilkach chyba, tak, tak się na to mówi, nie? No i w końcu się naładowały, mówię, dobra, działają. Uciekam, jest jedenasta czterdzieści sześć. Jedziemy do domku po pieska. No i do weterynarza. dwunasta piętnaście, no to za pół godzinki, nie? Za chwilę sobie w domku posiedzimy i, i jedziemy do weterynarza. Co później będziemy robić? Nie wiem, może na jakiś spacer skoczymy. Albo wrócimy do domku, zajmiemy się sprzątaniem. Może spacer wokół stawu Walczewskiego. Zobaczymy, co będzie dalej. Do zobaczenia później. Aha, dzień dobry. Cześć, myszeńko. Wróciła pancia, ojej. Ojejunciu, cześć. Co tu się tak cieszy na panci widok? Co tam? Co tam, myszko? Jedziemy zaraz na szczepienie. Ojej. <laughs> Tak. Jedziemy zaraz do weterynarza. Mhm. I pranko wstawione. Jeszcze tylko dwa. <laughs> Widzowie, jedziemy właśnie na szczepienie do weterynarza. Bo nie obstawiam, że się spóźnimy, bo za pięć minut powinniśmy być już na miejscu. A ciężko będzie znaleźć pewnie miejsce parkingowe tam. Piesek! Kefir! Halo! Oj, ale ptaki leciały we mnie. I jesteśmy właśnie po szczepieniu i piesek tak pięknie sobie poradził, tak się pięknie zachowywał na szczepionku, że myślałam, że sobie sama z nim nie poradzę. Bo wiecie, no wcześniej to byłam z Piotrkiem na szczepieniu i no Piotruś go trzymał, ja go trzymałam, a pani go szczepiła. A dzisiaj super, pani, pani doktor powiedziała siad, daj łapę, wszystko zrobił i pięknie sobie grzecznie siedział. No, no jedyny fuck up jaki zrobił, to zasikał gabinet trochę, ale no to nic, no pani mówi, że no nic dziwnego, no. Pewnie wyczuł jakąś tam energię szczepieniową. No, także teraz jedziemy sobie na spacerek na stawy. Obejdziemy sobie stawy i wracamy do domku ogarniać, no. Dawaj. Chodź, spacerkowicz.
O, tam się morsują. Piękne są te stawy. I kefir. No dawaj. Dawaj. Kefir. Dawaj. O, zauważył dziecko. Już by chciał do dziecka lecieć.